Co ja widzę w USA? Chciałbym Wam pokazać teraz jedną z bogatszych dzielnic w Ameryce. Przejedziemy się tak linią brzegową. Przemienię kamerę i Wam pokażę mniej więcej, jak to wszystko będzie wyglądało. Może tak, żebym ja jeszcze coś widział, to damy tak. Damy z prawej strony. Po lewej stronie jest jakby linia brzegowa, a ja będę się starał jechać jak najbardziej właśnie linii brzegowej. I zobaczycie sobie takie, jak to mniej więcej wygląda tutaj okolica. Pogoda piękna, 23 w Celsjuszu.
Za 1000 stóp skręć w lewo.
Domy są piękne, niektóre jak pałace.
Skręć w lewo.
Są domy po dwóch stronach, tam gdzie dojedziemy, to będą z dostępem do wody, to wam obrócę kamerę. Chcę tak pokazywać prawą stronę, żebym ja coś też widział, co tam jest.
Tu jest fajna plaża, może tylko tak zajedziemy.
Skręć w prawo. Następnie zawróć.
Moment, już mam pomysł, jak bardziej to pokazać.
Za 600 stóp.
Okej, myślę, że tak będzie spoko widać. Czyli teraz te wszystkie domy, co widzicie, to mają w sumie niektóre dostęp do linii brzegowej, albo są tak na górce położone.
Skręć w lewo.
Okej, panowie coś tu sobie robią. Myślę, że to będzie spoko widać teraz. No i zaraz się zaczną pałacyki. Okej, autobus. Tu jest tak jeszcze, że są autobusy. Jak autobus stoi na światełkach, to może wam pokażę. A, coś takiego. Autobus stoi, ma wystawiony taki pstryczek. Nie można jechać ani z przodu, ani z tyłu. Ale zobaczycie, że gość się zatrzyma. Tamto auto nie. I lipa.
Fajne, bo z niektórym bezpieczeństwem to strasznie przesadzają, a z niektórym jest jak jest.
Za 800 stóp skręć łagodnie w lewo.
No i proszę, tu już są takie dosyć ładne domki. Okolica ładna. Tutaj piękny domek, tylko fajny domek, ale na przykład, nie wiem, jak dla mnie to za blisko drogi. Mieć taką chatę to już troszeczkę, żeby było więcej miejsca. Tutaj też fajne, czy fajne. Ten akurat nie był może fajny, zależy, co się komuś podoba. Ten jest taki fajny kwadratowy domek. Przynajmniej jak dla mnie. O, w takim stylu domek też fajny. Tylko mówię, dla mnie to za blisko, kurde, drogi. W sumie ta droga nie jest jakaś taka często używana, no ale tak jak teraz, no to jeżdżą samochody.
Tutaj taki ładny pałacyk. Pałacyk cyk. A tutaj coś panowie działają. O, tutaj piękny domeczek. Następny domek. Tam w tle, nie wiem, czy było widać, było widać. Nie no, są domy, ale podjedziemy tam dalej. Zobaczycie takie domy na pewno po paręnaście milionów. Taki domek pewnie kosztuje parę banieczek spokojnie. Tam jak są domy z dostępem do wody, to już kurde gruba kaska. Albo takie coś, proszę. Tutaj jakiś mały zameczek.
Domy, niektóre domy to jak domy, nie, tak, nie ma takiego jakiegoś szału, a niektóre, zobaczycie tam dalej, to tam naprawdę jest kosmos te domy. Sama tutaj okolica to już cenę robi tych domów, a speed limit 20 wszędzie. Nie wiem, co jest, ale teraz jak rano jeżdżę do pracy zawsze, to dużo policji stoi. Fajny teren jak w Bieszczadach. Zieloniutko, serpentynki. Pięknie. Temperaturka troszkę opadła, 21 w Celsjuszu. O, tam na górze taki jakiś domeczek. Już może szału nie robi ten domek, ale ten na przykład już taki zacny. Proszę. Tam w tle ten biały też fajny domek. O, tutaj ogrodzony. Tu już się takie pałace zaczynają. Już nawet ciężko to zobaczyć w środku. Ale widzicie, jak to jest poogradzane.
O, ten fajny domeczek, tylko taki mówię, miejsce, żeby było to miejsce jeszcze takie gdzieś na uboczu, też by było fantastycznie. Kurde, mają ludzie kasę. O, tamten. Tutaj taki mały pałacyk. Tu się coś buduje nowego. O, tutaj już są, kurde, mogą trochę zwolnić, tylko za mną auta jadą. Niektóre chatki to są naprawdę mega kosmos. O, tam było widać z dostępem do wody, z widokiem na wodę. To już piękne są takie domki.
Tu parę fajnych chatek za chwilę będzie. Już widać wodę, nie? To wszystkie te domy, co tutaj już będą, to takie jakby niektóre z dostępem do wody, a niektóre jakieś chyba osiedle, albo może tylko taka chata jedna będzie. Ciężko mi powiedzieć. No, ale tu też jest fajnie. Kurde, no pałace, normalnie pałace. Pogoda piękna, widoczki piękne, normalnie. O, tutaj jaki... To też mówię, to jest tak fajny taki duży dom, a za chwilę koło niego też fajny drugi dom. Zero takiej jakby prywatności, nie? Wyjdziesz na zewnątrz, masz jakąś imprezkę czy coś, to kurde jeden drugiemu przez płot zagląda. To jest troszeczkę takie, wiadomo, zależy kto co lubi, ale... A tutaj bloki, wieżowce. Tu patrzyłem, to tak koło bańki też mieszkania, to trzeba dać koło miliona za mieszkanie tutaj. Nie wiem, czy akurat nie w tych, ale któryś tu z tych budyneczków to chyba 600-700 tysięcy było, nawet chyba ponad bańkę było jakieś mieszkanie. Wiadomo, zależy na którym piętrze. Tu jest tak na przykład, że na samej górze jak są mieszkania, są najdroższe. Wiadomo, jeszcze z widoczkiem jakimś ładnym, to jeszcze droższe.
I tu będą fajne pałacyki, tylko za chwilę przejedziemy. Czekaj, bo tu jest to, to jest to. No proszę, tutaj jaki pałacyk jeden. Ale tu za chwilę będzie fajny dom. W sumie większość tu domów jest fajnych. Tam jest fajny domek, tylko tam, że później jeszcze wam zajadę.
Za 800 stóp skręć w lewo.
Chcę tutaj główną ulicą przejechać. Okej, zobaczycie sobie od tej strony, jak wyglądają te domki. Troszeczkę może napieprzać, bo jedziemy po kosteczce. Ja wam chcę jeszcze pokazać takie fajne domy tam, co są. Przecież to też są fajne, nie? Ale tam jeszcze są takie z dostępem do wody. Nie wiem, czy uda mi się tam jakoś pokazać to. No są pałace, nie? Tu są fajne domy, po prawej stronie będą, ale my sobie przejedziemy tędy. Później zawrócę i wam pokażę.
O, tu kurde. Pałacyki normalnie. To nie domy, to pałace. Piękne są, zaraz jak się... Taki domek by mi już wystarczył, nie? Nawet ten o taki na dole. W tym miejscu. No, postaram się zawrócić i wam pokażę z drugiej strony. Dobra, dupa jaź, nie pokażę wam tam z tej strony, bo jest jednokierunkowa. A już nie będę kombinował. Przemieniał kamery. No ale tak czy inaczej to... Chyba że tu jeszcze wjadę i wam tak jakoś pokażę. Wjadę tędy? Nie, no nie wjadę tam. Tak czy inaczej, ja myślę, że tak mniej więcej zobaczyliście obraz, jak wyglądają tutaj domki w Stanach. W fajnych miejscach. Tak jak ten. Jeszcze coś mi upieprzyło w nogę. A. Jak wam się podobało, napiszcie jakiś komentarzyk, jakieś pytanie, to wam postaram się odpowiedzieć. No i do następnego odcinka. Pozdrawiam.